Ja nie znam po prostu, jak budę w tej sytuacji, jak do tego załatwione no, to to jak budę w takiej sytuacji? Jak, A, to jak jest sytuacja? Dziecko, dziecko ma prawo do otrzymania wizy z racji tego, że pan czy żona są dziennikarzami i już wizę otrzymali. Zatrzyma w tym samym czasie, znaczy młode dziecko otrzyma tak krócej, bo się twarzy Znaczy, jedyna, prawo otrzymać wizę, tak samo Бо ви вже отримали, ви ваша дружина отримала візу, але дитина, в залежності від того, якого є віку, може отримати візу на коротший термін, тому що обличчя дитини зміняється. А врача до першого питання сам повідомляв в часі пришому Словація видавала віктю, читає далі і має значення. Але ви сказали про Словаччину в минулому, що Словаччина видавала. Na pięć no, no, czy, czy jej informacja że ona nadal nie wydaje? No, sam pan wie, że nie wydaje, Więc to jest zły przykład, bo mówienie, że sąsiad wydaje, ale już nie wydaje, to dla mnie jest żaden przykład. jest poważny przykład, to poszczególny chorek po prostu z jednej wydaje, ale w żadnym wydaje, cenę Problem jest inny. Nam zależy na tym, żeby była ułatwień dla Нам залежить на тому, щоб в межах тих спрощень для громадян України візи були більш.